Pobite lustro, latające krzesła, uszkodzone drzwi to elementy historii rozstania trenera Marcina Sasala z Pogonią Grodzisk Mazowiecki. O tej drużynie na przestrzeni ostatnich dwóch sezonów mówiło się wiele ciepłych słów, bo pod wodzą trenera Marcina Sasala ekipa ta wywalczyła dwa awanse z rzędu. Jednak mimo tego, że Pogoń w przyszłym sezonie zagra na zapleczu Ekstraklasy, ten związek się kończy i to w dodatku w burzliwych okolicznościach. Jak relacjonuje w rozmowie z TVP Sport dyrektor sportowy pan Sebastian Przyrowski, trener Marcin Sasal w sobotnim spotkaniu z Hutnikiem Kraków miał w przerwie meczu wpaść do szatni, będąc przy tym pod wpływem alkoholu, i wykłócać się zarówno z zawodnikami, jak i samym dyrektorem. Na słowach się nie skończyło, bo jak potwierdził sam gospodarz spotkania Hutnik Kraków, doszło również do zniszczeń materialnych. Pogoń Grodzisk Mazowiecki postanowiła więc dyscyplinarnie zwolnić trenera Sasala i tylko szkoda, że ta piękna historia Pogoni pod wodzą trenera Marcina kończy się w taki sposób, bo oczywiście jego wkład w te dwa awanse jest niepodważalny, ale funkcjonowanie w klubie nie kończy się tylko na warsztacie trenerskim.